Jest branie. O! Coś może ładniejszego. Siedzi. O tak. Piękna płoć. Aj. Rozsądek, pamiętajcie, przede wszystkim, tak? Zobaczcie, warun piękny. Testuję świder. Otworki piękne. Proszę. Lód dwadzieścia pięć trzydzieści centów i kasza. Ale warun ok. To jest świder Nero. Tu pozdrawiam ekipę LIWI, szczególnie Roberta Florczaka. Dzięki za miłe upominki. No i co, testuję ten świder, naprawdę fajnie wierci. No i chcę się wybrać, zobaczymy, czy jakieś rybki może będą na szybko. Taki trekking dzisiaj. Ma przymrozić jeszcze. Ostatnie takie dni mrozów wysokich. Także zobaczymy, jak to będzie. No pięknie, prawda? Czad. Tutaj mamy lód. Teraz sobie wsypiemy tutaj. O, troszkę fantastycznego dżoka, ochotki. Proszę bardzo. Od LIWI. Fantastyczny towar. Sypiemy ciut. Tu jest kasza i lód jest. O, dwadzieścia pięć to ma na pewno. O, troszkę z góry sypniemy. Może coś się skusi przy okazji spacerku trekkingowego.
Było tu branie, kurna felek i no tu jest niestety dwa metry. Ja troszkę, szczerze mówiąc, się boję dalej iść. Buty mam, słuchajcie, górskie, ale nie kalosze, kurde, bo tu jest taka chlapa, taka kasza, sama woda, z dwadzieścia centymetrów wody pierw. Lód dopiero daleko później tak nasypało, także no warunki są niekomfortowe troszkę. Muszę inne obuwie wziąć, ale rekonesans jest, świder świetny. Słuchajcie, tutaj tu mam grunt, opukuję. Mam koralik na e, mormyszce, dwa trzy milimetry mormyszka, wolfram, dyskoteka. I upieram się, żeby ochotki nie zakładać na haczyk, ale niestety chyba na sam koralik tutaj nie da rady. Jakaś drobnica, myślałem, że płotka będzie jakaś fajna. Albo okonek, bo tutaj właśnie w tym rejonie tu, o, tu na boczne troki, na spinning sporo okoni, trzciniaków. No to taki krótki wjazd na lodzik. Ale teścik udany, świder super, kilka obrotów i dwadzieścia centymetrów lodu robi jak masło. No tu jest dwa metry, nie było brania i gramy mormyszką. A tu mamy dno, stukamy, zjeżdżamy na dół. No, trzeba polatać. Jedno puknięcie było wcześniej, nagrałem i tyle. No, mam nadzieję, że się przygotuję, bo już mam, kurde, słuchajcie, wodę w butach. No niestety. Myślałem, że będzie bardziej sucho. Jest gnój mimo mrozu. Kalosze trzeba wkładać, piankowe buty. No mój zestawik, dwie wędeczki. Tak podczas trekkingu dzisiaj sobie. Myślałem, że jakaś płotka będzie, to bym sfilmował. Byłem na dwóch, dwóch i pół metra. Dalej nie chciałem wchodzić, bo tam widziałem jakieś wykute przez morsów duże otwory. Jest kasza, lód taki średni, powiem. Myślałem, że będzie pewniejszy, ale jeszcze ma przymrozić, także na pewno z lodem się spotkamy. Jeszcze ja mam nadzieję, że jakieś rybki będą, bo mam dwa miejsca takie fajne w miarę. No zobaczymy.
Pierwsze koty za płoty. Cieszę się, zaliczyłem tą piękną zimę, bo naprawdę u nas tutaj, tak jak mówię, raz na dekadę praktycznie jest jakikolwiek lód i warunki do tego, żeby się wybrać na tą piękną tutaj wodę i potrenować troszkę ice fishing pod lodówkę. No, no cóż, rybki nie ma, może będzie jeszcze. Taki to dzisiejszy godzinny, półtorej godzinny spacerek, trekking z bałałajką. Warun ryzykowny. Miało być wędkowanie. Jest odwilż plus piętnaście stopni i tak naprawdę roztropność nakazuje nie wychodzić na ten lód. Ale widzę, że przy brzegach ktoś tam siedzi. Może spróbujemy jeszcze powędkować. Na razie dwa puknięcia fajne. I tu rozsądek, pamiętajcie, przede wszystkim, tak? Samemu nie wychodzić na niepewny lód. Ja nie ryzykuję i bardzo się cieszę, spędzając w tak pięknych okolicznościach przyrody, wiosennej w zasadzie, troszkę wolnego czasu. Polecam świeże powietrze. Może coś przechytrzy, zobaczymy. Do otworu Wrzucam joka. Już wspominałem, dobry towar od LIWI. O! Słupek tam wchodzi. I od ochotka haczykowa. Gruba na hak. Mormyszka dwa milimetry, srebro i złoto. To wszystko jak na razie. Może coś będzie, może nie. Czas jest piękny. Ciut zanęty, zobaczymy. Może coś się wnęci. Jakaś biała rybka? O tak. Piękna płotka, piękna płotka. Piękna płotka jest. Proszę bardzo. Jest płotka. O. Jednak z pomostu można? Można. Z lodu, proszę bardzo. Proszę bardzo. O. Śliczna płoć. Zobaczcie. Haha. O. Tu ładna jest. O tak. Piękna płoć. Piękna płoć kolejna. Hahaha. Ale czad. Piękny sport. Cudowna, zobaczcie na mormychę ochotka. Coś pięknego. Polecam. No, wnęciły się rybki, jednak zanęta. To jest dobra strategia. Bez, nęcie, bez nęcenia ciężko. Wypuszczamy rybkę, nie? O. Papa. <laughs> Kolejna rybka. Mała. Siedzi. Kolejna płotka. Taka malutka. O.
Proszę. I do przerębelka. Pyk. Jest. Następna rybka. No ta już jest większa chyba, tak mi się wydaje przynajmniej. O tak, ta jest piękna. O tak, zobaczcie. Delikatnie, płynnie do góry podciągamy. Nawet do metra nad dnem one się ustawiają w słupie, także tutaj sypnąłem dość luźnej. Ziemia bełchatowska, aha, zapomniałem powiedzieć jaka zanęta, ziemia bełchatowska, czyli torfowa, yy, dość przemoczona, fajna taka, żeby doleciała na te cztery metry. Ciut dosłownie jokersa, miałem ostatnie szczypty. Jest branie. O! Coś może ładniejszego. Ale kiwok poszedł. Mm. Odrzucamy. Jest rybka. Powolutku holujemy. Ale frajda. O tak. No taka. Czuć było w rękach większą waleczność, ale jest około dwunastu trzynastu centymetrów może. O, proszę bardzo. Piękna ochoteczka. I co? Wrzucamy, nie? Proszę. Zawołaj grubsze siostry. Yes! Jak widać, one z opadu biorą. O! Branko! Bardzo delikatnie. I tak, na pół metra, osiemdziesiąt centymetrów nad dnem i sobie spuszczam. Zasłaniając wiatr, żeby nie było fałszywych wskazań. Kiwoka. I tak mówię, one reagują bardzo dobrze na donęcanie. Dosłownie orzeszek dwa jest. I już jest, widzicie? Dosłownie na orzeszek dwa zanęty. O, proszę bardzo, kolejna płotka. Ale frajda niebywała, coś pięknego. Jak szkoda, że tak rzadko możemy tu na lodzie łowić. I z powrotem. A, zostawię jeszcze te ochotki. Bardzo ładny towar. I co? Dalej wpuszczamy. To jest wolframowe, polecam te mormyszki, słuchajcie, naprawdę warto zainwestować, bo one bardzo szybko do dna i pracują pięknie, od dwóch do sześciu milimetrów, aż zależy od głębokości, na dziewięciu metrach to wiadomo, cięższe trochę i, i pięć milimetrów i cztery, ale lepiej zacząć od jak najlżejszych zestawów. Już branie z opadu, już myślałem, ale one atakują. No grubo, grubo.
Subcio. O, zasłonić trzeba wiaterek. O! Puściło, jest. Widzicie, tu wyprostował. Wyprostowała. Yy, rybka kiwok. I już holujemy. O, proszę bardzo. Kolejna poteczka do kolekcji. No i tak można się obłowić. Fantastycznie. Jednak zanęta, słuchajcie, to jest to. Mówię o białą rybę. No szukałem tych okoni, ale sypałem grubą ochotkę. Niestety. Trzeba było łazić po lodzie, biegać. Ale nie na tym lodzie i nie w pojedynkę, także zdrowy rozsądek przede wszystkim. A tutaj jest zabawa. Bliziutko, nie trzeba daleko szukać. Coś pięknego. Gruba ochotka. Zobaczcie, pudełeczko tu już pokazywałem. Nie? Zakładamy na haczyk bliżej główki tej ochotki. Taki czarny koniec, to jest głowa. O, ona się wtedy doskonale trzyma haka. Dwie ochotki na haczyk zakładam. Haczyk jest dwudziestka, zdaje się. Kolejna rybka. Ale walczy. O, ha, ha, ha. Baja. Piękna zabawa. Szkoda, że nic większego. Na początku były większe te płocie. Teraz takie o mikruski. A. Dobre i to. Na filmie rybka jest. Ręka rybką śmierdzi. Świder ok. Skupię się na nim. Naprawdę wierci, słuchajcie, w trzydziestocentymetrowym lodzie. W moment. Tu są noże. O, można je wymieniać. Są różne końcówki, półokrągłe, jakieś ząbkowane. Zależy od rodzaju lodu. Składany jest tak jak tonar. To jest łotewski świder Nero. Już wcześniej polecałem, także Nero Ice Drill. Dostępny u Roberta Florczaka, którego pozdrawiam z LIWI. Jak już wspominałem. Bardzo fajny. Ja tu mam akurat sto dziesięć milimetrów średnica. Są szersze, do stu pięćdziesięciu chyba, czyli piętnaście centymetrów. Ja taki bardziej sportowy. Chciałem jeszcze szybciej wierci, także dobre wiertło. Ice fishing z pomostów, jak widzicie. <laughs> Też można, nie ryzykujcie, pamiętajcie, jak nie jesteście pewni, to bezpieczeństwo to jest priorytet. No dobra, to tyle. Na razie z nadwody. Hej!
Tu jeszcze idziemy. Przekreśliłem tutaj, o. Widzicie, jak fajnie. O, z góry, bez zanęty. O konia szukam, no niestety były chyba dwa puknięcia, trzy, jak wspomniałem wcześniej. Okonki jakieś może, zobaczymy. Trzy otwory podnęcone. Zobaczymy. Tutaj zawsze miałem brania, niedaleko trzcin, około dwóch metrów. Ochotka na mormyszkę. Warunki widzicie jakie. Kasza jest, ale lód jest jeszcze korzystny. Choć tak jak mówię, jak to się nie czuje pewnie, nie iść tym bardziej samemu i zabezpieczyć się. Jakieś kamizelki ratunkowe, jakieś kombinezony, kolce, wiadomo. Raczki, jak jest lód, szklana. Ktoś nie czuje się pewien, nie wychodź, nie iść na lód samemu. Także bezpieczeństwo przede wszystkim. Aj, shit. Chyba to tyle. Już się niestety szaro robi, słońce zachodzi, więc zbieram się. Hej. Cóż, no niestety przykro, ale trzeba e, powiedzieć sobie do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pięknie było, no jest po prostu plus piętnaście stopni, słuchajcie. Morsowanie, podlodówka, gruba jazda jest, także podsumowując, dzięki za obejrzenie. Myślę, że warto było ten film nagrać i pokazać ten oto świder Nero. To głównie był test tego świdra. Naprawdę polecam. Można go dostać u dystrybutora na Polskę tego sprzętu LIWI. Jak już wspominałem wcześniej, cudowny, cudowny, cudowny zachód słońca na lodzie. To jest u nas bardzo rzadko, choć ten lód, słuchajcie, to już jest kasza i jeszcze tylko tak pro forma. Uważajcie na siebie. Samemu nie wychodźcie, jeśli nie jesteście siebie pewni i przede wszystkim lód, lód, lód bezpieczny w stu procentach. Także lepiej zostać w domu albo jak ja czasami z pomostu e, wywiercić kilka otworów i też można na czterech pięciu metrach powędkować. Cóż, no dzięki za dzisiaj.
Taki odcinek podlodowy, kończący sezon chyba tutaj, bo już tego lodu to, jak mówię, z dnia na dzień będzie ubywać, a no coraz wyższe temperatury, także wiosna wita i już zapraszam wszystkich miłośników muszkarstwa na kolejny film. To będzie muchóweczka zimą jeszcze, bo chyba do końca lutego, a początku marca mi się uda coś nagrać. Jeszcze może w białej scenerii lekko muchowego. Zapraszam na kolejne filmy. Dzięki jeszcze raz, że jesteście. Ahoj! Ciao, ciao, ciao. Cześć. Do kolejnego filmu. Zapraszam na kanał. Bye.